Idziemy w 16. punkt naszych postulatów reformy liturgii, modlitwa wiernych. Tu Pan Bóg dał konkretne, moi drodzy, wytyczne. Posłuchajcie. Córko umiłowana, chcę, abyś mi współczuła, bo mało jest tych, którzy widzą zdradę, jaka dokonuje się na waszych oczach. Rzeczywistość Kościoła, w jakiej znaleźliśmy się, to jest zdrada. Najwcześniej o tym wzmiankę znalazłem koniec XVI wieku. I tam była określona, że to się zacznie dziać w drugiej połowie XX wieku ta zdrada Kościoła. Urzędową pieczątkę otrzymała na Zborze Watykańskim II. Dziś słyszałaś na własne oczy, choć Ewangelia pozostaje moja, <clears throat> nauczanie nie jest moje. Pani Agnieszka była w kościele na Świętej Makowie i była modlitwa wiernych. Na 6 wezwań 3 były herezją. W modlitwie wiernych tylko. Nie oceniam kazań, bo to następna przestrzeń herezji. Bo jak niedouczeni, no to mówią, co im na ślinę przyjdzie. Fałszywa nauka rozlała się na cały Kościół Święty, zwodząc naiwne i nieświadome dusze. Czyli ci, którzy przychodzą do Kościoła, są na etapie naiwności, czyli braku wiedzy. Państwo rozumieją, bo nie, i nieświadome, bo nie wierzą, że istnieje mechanizm rujnowania Kościoła. Bo to jest tak pokazane, że jak jesteś naiwny, to tego nie wyłapiesz. Rozumiecie? To trzeba długich studiów i spotkania z historią Kościoła. Mnie to Pan Bóg dał. Dlatego chciałem uciec. W 2010 postanowiłem uciec, bo nie da się pracować ze zdrajcami, bandytami, którzy przejmują władzę w Kościele. Więc naiwni, nie mający wiedzy, nie są świadomi, na czym polegają te operacje.
Jak wprowadzali szafarzy, to co w Polsce mówili? Chorzy będą mieli teraz możliwość częstego Pierwsze hasło chory. Trzeba wymyśleć coś, co ludzi chyci. Chory, no każdego ruszy jak chory, no to no oczywiście chory, no do chorego przyjdzie chory i obydwa będą na pewno zdrowi. I biedna babcia przyjmuje komunię świętą z rąk bluźniercy, profanatora i, moi drodzy, świętokradców. Więc też jest zarażona. Jest tylko ma to szczęście, że jest nieświadoma. Naiwna, to znaczy, że głupia. Dzisiaj była Ewangelia, nie wiem, pokusę na kazanie, ale bym was zatarł. Jak sprytnie to układają. Po łacinie pisze faule głupia. Prudencja mądra, mądre. Więc jest, jakbyś tłumaczył, to sobie mądre i głupie. Żeby to tak zniwelować, że nie ma ludzi głupich, więc jak tłumaczą? Rozsądne i nierozsądne. A nierozsądna to już nie jest głupia. Rozumiecie? No i czyste. Jak idziesz na wartę nocną, nie bierzesz z sobą do latarki bateryjki na zastępstwo. To jesteś głupi, no po prostu głupi, nie? Przecież to ci się skończy. A nie masz miernika, więc nie wiesz, że kiedy. Choćby nawet miał miernik elektroniczny, to i tak bateria pokazuje ci, że jest połowę, ona dużo krócej świeci, ta druga połówka niż pierwsza. <laughs> Bo jak to zna zasadę prądową, to jest... Więc masz wytyczne w protokole, idziesz na wartę, weź bateryjkę, tyś nie wziął. Ty nie jesteś, że ty nie jesteś nieroztropny. Bo jak to nieroztropna? Głupi dureń skończony, kapujecie? Ale tego nie wolno mówić, bo to się uraża uczucia ludzi. Dziś rodzą się sami wszyscy, co mają 10 talentów. Wszyscy będą dyrektorami, profesorami na chleba. Kto nam upiecze? Kto to wybuduje? No jakiś mądry profesor, nie? Nieświadome, bo nie szukające prawdy. Jeśli ktoś słucha mnie i chce za mną iść, musi obowiązkowo czytać Pismo Święte, niektóre lektury święte, co wam mówię, no i do tego koniecznie orędzia na czas ostateczny. No bo gdzie znajdziesz prawdę?
Czytać to nie znaczy znać literki. Słowo, które pochodzi od Boga, musi po drugiej stronie znaleźć kogoś, kto upadnie na kolana. To mówię poetycko. Bez zgiętych kolan nie da się zrozumieć słów Boga. To ja to wszystko rozumiem. Daj mi poznanie. Modlitwy wiernych wszystkie piszą w Poznaniu, tu i ówdzie, tam. Piszą ponoć do księża. Bo to nie piszą świeccy. Ale ja znam ich wszystkie metody. Daje się to klerykowi albo jakiemuś studentowi świeckiemu, rozumiecie? A tu dajesz pieczątkę ksiądz, tyry, tyry, te. No i później mamy spotkanie dwóch cymbołów. No bo jeden ten, co czyta w parafii, a następny ten, co słucha. Jeden z moich rycerzy w Krakowie poszedł do proboszcza, bo czytał, no i mówi księża, to co czytałeś, to jest herezja. No przyznał mu racji, ale on się broni, bo nam każą czytać. No i mamy znowu hitleryzm w formie intelektualnej czy werbalnej. Przecież ksiądz przeczytał tą herezję, udowodnił mu. Nieświadome, bo nie szukające prawdy. Jeśli kapłan zostaje na etapie poznania Boga seminaryjnego, to zgroza, rozumiecie? To tylko wołajmy: pagórki i góry, przykryjcie nas. Jak stado owiec, katolicy pójdą tam, gdzie się im wskaże. Bez namysłu i refleksji. Taki jest stan dzisiejszego duchowieństwa i katolicyzmu. Posłuchajcie. Jako stado owiec pójdą tam, gdzie się im każe. Bez namysłu i bez refleksji. A teraz niech z tego stada owiec władzę w kościele przejmą barany. Bo w stadzie owiec są barany chłopy? No muszą być, żeby były owce, nie? Więc jakaś grupa baranów jest. I to stado baranów zrobi mafię i przejmie władzę.
Oni sami i owieczki pójdą tam, gdzie się im wskaże, bez namysłu i refleksji. Dlatego widzisz, dziecko, że musimy wciąż pracować, tak ciężko pracować, abym zdążył za twojego życia przedstawić światu moją naukę. Dzieci, radosna wiadomość pierwsza. Orędzia będą trwały do końca życia Pani Agnieszki. Druga, musimy o nią dbać, żeby długo żyła. No to pierwsza rzecz. Trzecia wiadomość, że jest jeszcze ogromny zasób wiedzy Bożej, którą Bóg nam chce przedstawić. Kapujecie? Moją prawdziwą naukę, bo przedstawiona Ewangelia jest moją, ale nauczanie jest przeciwne temu, co głosi Ewangelia. Na taki etap zszedł współczesny Kościół. Nauczanie <clears throat> jest przeciwne temu obecnego Kościoła, co głosi Ewangelia. Oburzasz się na tę samowolę. Ja także. Czujesz się bezradna. Bóg co mówi? Ja także. Musimy dużo pracować, moje dziecko, bo kłamstwo wypełniło nauczanie Kościoła. Dzieci, wiecie, jakie to są silne orędzia, co my dostajemy? Przecież przełożonych moim to uszy świerzbą, jeśli słyszą, że ja im mówię, nauczanie Kościoła to kłamstwo wypełniło nauczanie Kościoła. Bo dzieci, nie myślcie, że in vitro się skończyło. Są następne procesy, gdzie będą żądać ode mnie, żebym odwołał tą naukę. Kapujecie? Wy sobie nie zdajecie sprawy. Tak wam tylko czasami was informuję, żebyście nie myśleli, że wrypali 4000 kolegium i dalej ustąpi ten świat. Pytają się mnie. No ja mówię, ale to jest nauka Pana Boga. Ja nie ustąpię.
Wiecie, jakie nas czekają jeszcze bitwy? Teraz rozumiecie, czemu mi są potrzebne duszyczki czyśćcowe? Dlatego ogłaszam ponowny, silny nabór po tych rekolekcjach do arcybractwa dusz czyśćcowych. I jak wybawisz, wyciągniesz duszę czyśćca przez twoją pokutę i modlitwy, masz w niebie dozgonną miłość. Cóż, dzisiaj słyszeliście, masz kogoś, kto się tylko tobą interesuje. Zdaje się, że w czasie wakacji, podczas rekolekcji rozpocznę kolejne inicjacje. Panie Boże, dołóż nam dusz czyśćcowych do przydziału. Ja już na tym etapie. Dołóż nam dusz czyśćcowych. Bo po tym turnusie to widzę, że gorliwość miłości dusz czyśćcowych jest, dzieci, ogromna. Trwałaby modlitwa 7 godzin, 10, tylko tyle, co do ubikacji wychodzą i wracają. I nikt nie ucieka. A dziś mi urzekło 12 osób całą noc na adoracji. Dzieci. I tu są wszyscy. Kazałem po obiedzie szybko iść spać na chwilę i to też nakażę. Także z kuliku zrezygnujemy, bo nie ma szans, mamy tyle haseł. Kulik to byłaby dla nas przyjemność, to chodzi o dużyczki. Stąd dziś nabożeństwo naznaczyłem. Dzieci, niczego nie żałuję. Choć znowu ponad godzinę. Samowola ludzi pozbawiona łaski ogarnęła moje mównice. Skarby, ja to tyle razy czytałem, ale to jest dramatyczna ocena kapłaństwa i świeckich, których się dopuszcza do ambony, żeby oni do was mówili kazania. Bo teraz coraz to modniejsze, rozumiecie? Czy jedną i drugą grupę Pan Bóg nazwał ludźmi tylko? Nie już, że kapłanów i ludzi. Tylko kapłani już tak zdewastowali swoje kapłaństwo, że mieszczą się w kategoriach ludzi. Bo jak nie chodzą w sutannie, nie walczą, by do nich mówiono przez ksiądz. Dzieci, jak ja dostałem to zacną książkę o Arce Noego, którą znaleźli, no ale pisze, że jest ksiądz, ale na żadnym zdjęciu nie jest w koloratce. Aha, na jednym może, ale bez sutanny. A w parafii robi sympozjum przed głównym ołtarzem. Siedzą ludzie, no, i robi z tego salę konferencyjną.
No po kiego pisze w książce ksiądz? Napisz ludź Józef Pipek, nie innego. Bo Bóg ten stan duchowieństwa dziś nazywa tak. Samowola ludzi pozbawionych łaski. Dzieci, przerażające. Do czego doprowadzono formacyjnie kapłaństwo. Ludzie pozbawieni łaski. W nawiasie dawni kapłani. Chłopy, nadążycie za mną? Robię tylko analizę tekstu. Bo najwięcej na mównicę kto wychodzi? No kapłani. Samowola ludzi pozbawiona łaski ogarnęła moje mównice. To mnie okrzyknęli nieposłusznym i samowola budowlana. W każdym razie, że mam samowolę budowlane. Jakby powołał teraz Bożą Komisję, to prawie na każdej ambonie jest samowola. I wszyscy mówią, to jest norma. A druga forma obrażenia Boga. Modlitwa wiernych zamiast ściągać na ziemię Boże zmiłowanie, woła o pomstę do nieba. A modlitwa wiernych zamiast ściągać na ziemię Boże zmiłowanie, woła o pomstę do nieba. Czyli mamy dwa zjawiska, które ogarnęły przestrzeń edukacyjną, czyli inaczej kaznodziejską Kościoła. Czyli gadają to, co myślą, to mówią i pomsta B, czyli modlitwa wiernych. O co to Bogu chodzi? To dzieci zapraszam jutro, aby troszkę podnieść adrenalinę, bo ja sam nie przypuszczałem, że w takim kierunku pójdzie. Zakładałem to 5 minut, przeczytam, a tu się okazuje, dzieci, warto było przez lata mieć zajęcia z studentami. Metodologia pracy naukowej, jednym z punktów, kilka godzin, była analiza tekstu. Ja tylko opieram o tą metodę tekst. Poszedł Świętego Światło, gdy dzieci samowolka, przestrzeń pomsty Bożej. Amen.